Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, jestem Slenderfan i witam, a, a to jest już czwarty odcinek, a to jest już czwa, czwarty odcinek z gry Uncharted cztery Kres Złodzieja i jesteśmy w rozdziale pod tytułem Zwyczajne życie. No i co, na początek może się tutaj rozglądamy, porozglądamy się.
Eee, to jedno z moich dziwniejszych znalezisk.
Dobrze. Jakaś czas, czaszka. No dobrze. Coś tu w ogóle jeszcze jest? Jest.
Hiszpański dublon z niemieckiego ubota w samym sercu dżungli. Kto by się spodziewał?
No. No, to możemy sobie patrzeć, co konkretnie jest.
Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego.
O. O, patrzcie, jest tutaj opcja zbadaj przedmiot.
Piękni i młodzi.
No. Możemy wrócić sobie przeczytać. Znalazłem je w starym aparacie. Pewnie chciałbyś je mieć. E. <laughs> Dobrze. Ale to odkładamy sobie. I co to jeszcze jest? Co już wzięliśmy?
Parę lat temu poznałem twojego tatę.
O, ho, ho. Taką figurkę bym chciał mieć. Na pewno. Chciałbym, chciałbym mieć taką, taką figurkę, serio. Ale nie mam niestety. E, dobrze. No też jakiś jest.
Shambhala.
Szambala.
Tęsknię za tobą.
No i ten Tenzin tam pisało, bo już czytałem wcześniej. Znaczy no. Pisało tam. Po prostu pisało tam. E, Nate i Tenzin, co to jeszcze jest?
Tylu ludzi się dlatego zabijało.
Książ... Oho! Takie coś też jest fajne. Nie powiem, że nie. Ale tutaj gdzieś był jeszcze pistolet na wodę. Znaczy jest tutaj zabawkowy... Jest zabawkowy pistolet, ha!
<laughs> Tak.
Dobra.
Ukryć się. Otoczyli mnie. Trafiony.
I możemy strzelać!
O, w porządku. A masz. Nie daj się zaskoczyć, Nate.
Dobrze.
Wracam do gry.
Praca nagle tak jest.
Żryj plastik.
Mam cię. Pełna.
Ha, dobra, załatwiony. Jeszcze dobra, broń. Te kolejny, kolejny?
Gotowy do akcji. Nara. Masz nauczkę.
Tak.
Bywaj. Haha, tak to się robi.
Dobra, ten już załatwiony, powiedzmy.
Żryj.
I teraz jeszcze ten. Aj, nie mam. Szkoda. A jest kolejna. Dobra.
Mam cię.
No dobra.
Pełna profeska.
Nie, nie daruję ci, nie daruję ci, nie daruję żadnemu, nie. Hmm. Dobrze, kolejna zabawkowa broń. A my bierzemy, bierzemy.
Nara.
Jest.
Masz nauczkę.
Dobra, już starczy tego do, dobrego.
Tak, już idę.
Musimy jakoś stąd wyjść. To jest jakaś klapa.
No, koniec zabawy.
A więc dobrze, idziemy po schodach. Dobra. Jesteśmy w domu jakimś, co to w ogóle jeszcze jest? Jakieś biurko. Mogę to wejść? Mogę to wejść? Fajnie. Jakaś też toaleta. Ciekawa. Toaleta to toaleta. Hm. Ale dobrze. Mniejsza z nią. E, nie. A to był jakiś strych, powiedzmy. E, chwila.
Ugrzać ci rosołku? Nie chcesz rosołu?
Okej, jestem. Tata wszedł do pokoju. Tata wszedł, wszedł, tata wszedł do pokoju. I schodzimy na dół. Dalej. I jesteśmy tutaj.
Długo tam siedziałeś.
No, sprawdzałem coś.
Więc tak to się teraz nazywa.
<laughs> Mówię serio.
Przyniesiesz coś do jedzenia? Zaraz skończę.
O, jasne, robi się.
Dzięki.
Dobrze, mamy przejść do jedzenia. A więc dobrze. O, piwko, piwko.
To jest to.
No. I co? Musiałem tutaj usiąść? Nie. Hm. Do lodówki już zajrzałem. A może mamy tutaj usiąść? Nie, nie mamy tutaj usiąść. Na dwór też wyjść nie możemy. A co to w ogóle? Aha, to jest jedzenie. Dobrze.
Dobrze, siadamy i zajadamy.
Mm. Aha. Ech, koniec. <laughs> Okej. Okay.
Skończyłaś?
Tak.
No.
Wiesz, jest pewnie przydługi i ma literówki, ale od czego jest korektor, no nie. O, ale zgłodniałam.
To nieźle.
Mhm. Co? Co u ciebie?
Proszę?
Mm?
No nie, nie zrozumiałem.
A, tak. Przepraszam. Jak minął dzień?
No, było w porządku.
Mhm.
Kolejny piękny dzień w raju.
Mhm.
Mm, dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie.
Mm.
Tak.
Chociaż sobie popływałeś. <laughs> Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm?
Mm, no to. Kilka perełek na przykład. Ciężarówkę sprzed ponad stu lat. Dasz wiarę? Przez rdzenny lud zwaną pick-upem.
Weź, przestań.
Jeszcze jakieś w sumie sam, same nudy. A jak tam artykuł?
Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz, moi rozmówcy, jak jeden mąż narzekali na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiądziesz z samolotu, więc zmieniłam koncepcję i zaczęłam pisać quasi-elegię o mieście.
A! Co?
Gdzie jesteś?
No, tu jestem. Ktoś mnie dźga widelcem.
Czyżby?
Co? No co? Mów dalej. A to jest, to jest bardzo ciekawe.
O, to o czym jest ten mój artykuł?
Hmm?
O?
Co? Że ten?
Mhm.
Niech będzie o zaginionym w Bangkoku.
Jest o, no wiesz, zaginionym Bangkoku. W sensie nie, nie o Bangkoku, tylko o miastach obok niego. Ty, ty, ty taki wiesz, zaginionych, starych.
Wow.
Dobra, przepraszam.
No nie, no prawie ci się udało, naprawdę.
Byłem przecież blisko, prawda?
Mhm. W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko. <laughs> Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji.
Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia.
Słuchaj, Nate, uważam, że powinieneś ją wziąć.
Kiedy ja nie chcę. Serio. On przecież nawet nie ma pozwoleń. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie interesy, bo nie warto.
Dobrze, ale słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo. Wiesz, jeśli chodzi o pozwolenie, to zadzwoń do Sullivana.
Nie, nie chcę.
Nie widzieliście się od dwóch lat.
Elena, czy, czy możemy zmienić temat?
Po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie.
Odmawiam przez wzgląd na mnie, okej?
Doceniam twój gest. Chodzi o to...
No, to może ja jednak pójdę sobie pozmywać.
Siedź, ja pójdę. No zostań.
Zmywałeś wczoraj.
Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej? Daj no. Daj mi chociaż jakoś y, zasłużyć na to, czy coś, albo wygrać obiad.
Chcesz wygrać obiad?
Tak, tak, na tej maszynce do grania założę się, że pobiję twój rekord.
Zaraz, zaraz. Chcesz coś wygrać na mojej maszynce do grania?
Strach cię obleciał.
Nawet nie wiesz, jak to się nazywa.
Ale ja nie muszę wiedzieć, jak się nazywa.
<laughs>
Widziałem, jak grasz. Trzeba biegać i skakać, a ja mam wrodzony talent do tego, sorry.
A, czyżby?
To jak będzie, kurczaku? Zakład?
Jak chcesz, dobra, kowboju.
Okej, patrz i ucz się.
Uczę się jak cholera.
I to już?
Nie, musi się wczytać.
Wczytać.
Tak.
No strasznie długo to trwa.
Cierpliwości.
Kiedy coś włączasz, to powinno się to... Okej, jedziemy. Crash Bandicoot.
Jakiś problem?
Nie, nie tylko... Jak się to włącza, co?
Może wciśnij start.
No przecież wiem, już mam.
Jasne. Okej, musisz biec w kierunku kamery.
Biec do kamery, rozumiem.
Skacze się krzyżykiem.
Okej.
Musisz przeskakiwać doły i przeszkody.
To moja specjalność.
Okej, uciekaj przed głazem.
Dlaczego ten... No nie!
Aj, przegrałem.
Wpadłeś do dołu.
Gramy teraz w Crash Bandicoot.
Jak...
Nie żyjesz.
To nierealistyczne. Ja bym wyszedł.
No.
Naucz się wspinać. To się naprawdę czasami przydaje.
Mm.
Dajesz radę.
Może kiedyś zrobię sobie z tego serię, bo fajnie, ale może kiedyś sobie zrobię.
Użyj ataku z obrotu.
Skacz! No.
Skacz, no skacz!
Nie.
Doły się przeskakuje.
Ajdź!
Ten lis ma za krótkie łapy.
Byłem blisko, byłem blisko.
Czym się skacze dalej?
Ostatnie życie. Lepiej się postaraj.
Patrz i ucz się.
No. Naprawdę kiedyś nagram Crash Bandicoot.
To było, to było, to było całkiem niezłe.
Kiedyś. Kiedyś postaram się może nagrać. Ale myślę, że się postaram.
Proszę, proszę bardzo.
To jakiś lis?
Niedobrze, jeśli zbliżamy do końca?
Jamraj.
Nie no.
Lis. Jak lis w dżinsach.
A może już się zbliżamy? Ojejcie.
Okej, rozwal pudełka.
Dlaczego lis rozwala skrzydła?
To jamraj, taka jest
Już prawie jesteśmy chyba.
To lis i to niezbyt realistyczne.
Cud miód.
Hej, lisy tego nie potrafią.
To ja?
O, biedny.
Nie no, naprawdę przegrałem.
To jamraj.
Ale jest dobrze w sumie. Długo wytrwałem.
Co? To już koniec?
Sam się prosiłeś.
No bez żartów.
Ach.
Prawie mi się udało.
To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój samochód.
Serio? Taka jesteś teraz cwana, tak?
Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę?
Wow.
Ja tak robię.
Oj, doigrasz się, doigrasz.
A co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Ostrzegam cię.
Nie w grze, tylko tutaj.
Ostrzegam. Nie, no nie żartuję.
No co zrobisz? No pokaż, co z...
No i co, co?
<laughs> tutaj.
No i co teraz? Co teraz, ha? <laughs>
Jesteś szczęśliwy?
Tak, oczywiście. A ty?
Hmm.
Hmm?
<laughs>
Serio?
Chodź tu.
Nieczynne! Zamknięte! Daj spokój. No dobra, już idę, idę. Dupak. Tak, o co chodzi?
Szukam mojego braciszka. Twojego wzrostu, szczuplejszy. I nie zaczął jeszcze siwieć.
Sam?
Dobrze cię widzieć, Nathan.
Boże, sam!
Wow, dobra, dobra, spokojnie, wyluzuj.
Hej!
<laughs>
Jak? Myślałem, że... Myślałem, że nie żyjesz.
Tak, dostałem tutaj.
Jezu.
Ech, lekarze, wiesz, lekarze poskładali mnie i znowu wsadzili do celi.
No ale... No wiesz, dzwoniłem, sprawdzałem wszędzie. Wszystko, co znalazłem, wskazywało na to, że nie żyjesz.
Nathan, zabiliśmy strażnika. Miałem gnić w tej celi do końca życia i mało brakowało.
Sam ja... Gdybym wiedział, to, to przysięgam, że ja na pewno bym...
Wróciłbyś. Wiem, Nathan, wiem. Najważniejsze, że się wydostałem. <laughs> Ej, ej, wszystko dobrze?
Muszę wyjść.
Bracie, chyba mi tu nie zemdlejesz, co?
No, nie wiem. Mam w głowie mętlik, wiesz? Ale, ale jak? Jak wyszedłeś? Kiedy wyszedłeś? I, i jak mnie tutaj w ogóle znalazłeś?
No, no, już, powoli, tak? Usiądźmy. No powiedz coś o sobie.
O mnie?
No?
Ale co?
Ha. Wiesz, powęszyłem tu i tam. Sporo się dowiedziałem.
<laughs> To wariackie historie.
Słyszałem, oberwałeś. I co, w jakiejś akcji z wykolejonym pociągiem w Himalajach?
Ta, no wiesz... Tak jakoś wyszło.
No gadaj, co przegapiłem?
Jezus, sam od czego zacząć?
Myślę, że wiesz.
No to... Niech będzie znalazłem Eldorado.
Dobra, um...
Eldorado.
E, pamiętasz teorię, że Francis Drake upozorował swoją śmierć?
Tak, a...
Dobra, to prawda. Znalazłem trumnę.
Na wybrzeżu Panamy?
Tak, tak. Dobra, i teraz słuchaj. Otwieram ją, tak?
A?
A ciała nie ma. Ale na dnie jest jego dziennik.
Jaja sobie robisz?
No co ja poradzę? Kolejne zaginione miasto w gruzach, a my... A myśmy przeżyli. Ledwo.
Niewiarygodne.
Tak, naprawdę. Ale ciebie nie było.
No, rzeczywiście ciężko w to uwierzyć. Ale czekaj, chcesz mi powiedzieć, że tak po prostu natknąłeś się na kolejny zagubiony skarb, a mimo to zostałeś na koniec kompletnie bez niczego.
E, widać chyba już taki mój los. Ale wiesz, tu i tam parę świecidełek zgarnąłem.
Hmm.
Spłaciłem samochód, dom, pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zaręczynowy, mam żonę. Dasz wiarę, Elena, ta, o której ci opowiadałem, to moja żona. Musisz ją poznać. Dzisiaj obiad. U mnie koniecznie, a jak przyjdziesz, to wszystko jej o tobie opowiem. Cholera, tylko co jej opowiem?
Nathan, mam poważne kłopoty.
Co? Jakie znów kłopoty?
Nazwisko Alcazar, coś ci mówi?
Tak, to jest ten od dragów.
Mhm.
Rzeźnik z Panamy, tak? No co?
Zabawna historia, ale siedziałem z nim rok w celi. Tak, wyszedłem z więzienia. Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź. Posłuchaj.
Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? O? Bez urazy.
My mamy ambicje.
Wiem.
A jak już stąd wyjdziemy, ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią.
Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm.
Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz?
O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz.
Domyślam. Ale chcę to usłyszeć.
Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią.
Skądże? Opowieść o Henrym Averym i czterystu milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką. Myślisz, że znajdziesz ten skarb?
Jak będzie szansa? Oczywiście.
Ambicja. Jak szedł ten cytat?
Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie.
A, bardzo mądre słowa.
Hej, a to co?
To twoja życiowa szansa.
Señor Alcázar, me alegro verlo.
Taki.
O,
¿Qué hacemos con él?
Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb?
tak.
Vámonos.
Jasna cholera.
Jesteście teraz... Wow, teraz jesteśmy w rozdziale piątym pod tytułem Hector Alcazar, który wykonamy sobie w następnym odcinku. Jeśli teraz z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć! Trzymajcie się. Narka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Uncharted cztery. Trzymajcie się. Cześć!